Witajcie moi drodzy, dzisiaj będzie tak króciutko i nietypowo, a mianowicie przeprowadzimy sobie taki prosty eksperyment i sprawdzimy, co mniej więcej osadza się na płucach po paleniu papierosów. I mam tutaj już przygotowane wszelkiej maści gadżety. Nasz główny gość, papierochy, taki słoiczek, paczka chusteczek oraz zapałki. Ok, odpalę teraz tego papierocha. Podejdźmy tutaj i wsadzę teraz go tutaj ładnie do tego słoiczka i przykryję ten słoiczek czyściutką chusteczką i będziemy obserwować, co tam będzie się z nią dziać. Widać, papierosek żyje swoim życiem, dym się unosi i już widzę chyba lekkie przebarwienia. Sprawdźmy, co tam się dzieje. Tak, pali sobie palacz, jak widać. Czekamy dalej. Ok, sprawdźmy, jak się masz, gościu. Myślę, że już wystarczy. Tutaj już coś się tli jeszcze. Zerknijmy sobie na tą chusteczkę. I jak widać, mamy tutaj taki przepiękny osad, który znajduje się na płucach. Jak widać, papieros nie był cały wypalony, a efekty znaczne. Oczywiście nie polecam nikomu palić. Strata pieniędzy, zdrowia. Po co mamy płacić za naszą, że tak powiem, śmierć. I to by było na tyle z mojej strony. Będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.